Siemanderko wszystkim. Kamilek gotuje kawkę. Jesteśmy w dniu dzisiejszym na fajnym terenie związanym z Gotami. Prawdopodobnie jest tutaj rozorany obóz gocki i będziemy go w dniu dzisiejszym poszukiwać. Zaraz dojedzie do nas ekipa muzealno-archeologiczna. Oczywiście GROSSUS dzisiaj na robocie. Kamilek tam już pędzi coś na rozpoczęcie. No i będziemy meldować na bieżąco, co tam się dzieje. Jest już z nami całe grosusowe grono razem z przyjaciółmi. Tutaj mamy Damiana z Rutusem, który dzielnie walczy z ciężkim terenem. A tu mamy Radzia, niezrzeszonego członka Grossusa, który tu współdziała. Jeżeli chodzi o historię tego regionu, tam mamy ciek wodny i wyobraźcie sobie, że tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, był obóz gocki, jakieś tam wioseczki tutaj sobie stały. Zgłosił się do nas rolnik, który podczas poszukiwań po prostu natrafił na bardzo dużo przedmiotów związanych z brązem. Kamil nas woła, lecimy zobaczyć, bo ma jakiś sygnał kolorowy. Dziuren, większy dziuren kopen. Kamilen. Nie trzen? O, jest. 2 godziny później. Folia. Tyle zachodu o folię z parówek. Zobaczcie, mimo wpływu okresu rzymskiego i Gotów trafiają się też rzeczy nowożytne oczywiście. I tutaj mamy, spójrzcie, połamany już niestety, ale jest to krzyżyk. O, jaki ładny, naprawdę. Pamiątka oczywiście z Częstochowy tu jest napisana. Pamiątka z Częstochowy. Piękny krzyżyk, szkoda, że uszkodzony. Ale jak niezwykle fajny. Też go oczywiście oznaczamy, to wszystko to są zabytki nowożytne. A muzeum określi, co z tym zrobić. Siemanderko Rafał, przybij piątkę.
Piona.
Ciach, znalazłeś już coś?
Na razie nie, na razie się wdrażam.
Wdraża się, wkręca się w gockie klimaty. No, jak się zebrała ekipa, to znaczy, że już coś trafiliśmy. Zebrała się komisja weryfikacyjna.
Jest jakiś nieokreślony krążek. Może to być jakaś moneta.
Tyk, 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 tyk. O, ho, ho, chłopie.
Mamy to, to jest to.
Rzymska sestercja. Ale konkret, proszę Państwa, rzymska sestercja z brązu, duża, wielkości piątaka. Widać tu nawet jakiegoś gościa z tym, z maczugą. No, gratulacje Kamil, ale petarda.
Twoja moneta, Kamil.
Trzymaj. Twoja moneta. Przywij żółwiczka. Ciach, gratulacje. I teraz proces namierzania. Karteczka, strunóweczka i wielka okejeczka.
Dagmara jest!
Uhu! O, jest Dagmara.
Dagmara, poproszę jeden worek strunowy.
Z zabezpieczeniem materiałowo-technicznym. Zobaczcie, jak postępuje proces zaznaczania miejsca trafienia zabytku. Ciach, do woreczka. Zaznaczamy karteczkę.
Zamykamy, zaznaczamy.
Później pokażę Wam, jak się namierza w ogóle te zabytki tachimetrem. Dołek zakopujemy, wbijamy chorągiewę i w tym miejscu została trafiona sestercja. Piękna sestercja, a Kamil jest tym szczęśliwcem, który wyciąga dzisiaj te monety. To już jest druga jego moneta. Uuu! No nie dadzą odpocząć. Dzisiaj się naganiam trochę z tą kamerą, ale nawet to jest przyjemnie, kiedy takie zabytki wychodzą. Cóż za zabytek napotkał nasz członek Grossusa.
Pierwszy rzut oka wygląda mi to na jakąś starszą ozdobę.
Rzeczywiście jest to z brązu, nie? Jakaś nabijka.
Tak, tak.
O, bardzo fajna. Czekaj, o no, rzeczywiście. Ona jest w ogóle groszkowana taka, nie?
No. Fajowo.
Spójrzcie, groszkowana z brązu, nabijka.
Młoda chorągiewka. Dawaj chorągiewkę.
Dawaj chorągiewkę, mamy coś. Leci Dagmara z chorągiewkami. O, zobaczcie proces namierzania. Wbijamy lustereczko w miejscu trafienia. A stamtąd jest namierzany do lustra tachimetrem.
Sestercja podobno.
Poszło. Pakujemy, numerujemy i idziemy do następnego punktu.
Widziałem?
Ale niestety to tylko pocisk tempołukowy od Mosina. <laughs> Albo gocka strzała niech będzie. <laughs> Tego nie zaznaczam. Zobaczcie, jakie tu jest zbiorowisko ludzi. To znaczy, że jest konkrecik. Już się mamy lustereczko do namierzania. O, fibula.
P12, fibula. Ale piękna.
Ale piękna. Ty to masz, kurde, dzisiaj dzień. Żubol. Gratulacje.
To już chyba od razu. Nie stawiamy ten angielki, nie? Brązowa, nieźle zachowana.
Fibula z brązowa, nieźle zachowana, namierzona. Ale zbiegowisko jest, znaczy, że super przedmiot.
Fajna, wysoko pochewka.
No ale fajnie, superaśnie. Da-da! Nie to, że prezes nie kopie Rzymków. Ale cudo, wow. Rzymek! Uuu!
Mart, można? Trzeba nam lusterko.
Ale fajny, patrzcie. Pokaż. Ale cacy Rzym. O, wow. Dagmara, przybijemy żuwola. Srebrny, elegancki Rzymol. Tutaj mamy postać jakiegoś gościa, pewnie Antonius Pius, najbardziej popularny. Ale cudo. A z drugiej strony mamy postać. I od razu namierzamy.
P19 będzie.
O, zabytek numer 19, nie wiem, czy każdy słyszał. 19 zabytków już trafiliśmy w tak krótkim czasie, ale jest duża ekipa. Także Rzymka, Antoniusa.
Powtórz, bo tutaj... Okej, dzięki.
Ja też dzięki i do następnego. <laughs> A tu mamy ten tachimetr, o którym wcześniej wspominałem, urządzenie do namierzania zabytków tam w terenie. Pach i mamy fibulkę, co prawda niekompletną, ale widać zaczep tutaj do fibuli. Brąz piękny. I wkładamy do woreczka.
Tiki, tiki, ti.
Cyk. I zaznaczamy.
Tiki, tiki, ti.
Kamil Rzymka trafił, patrzcie, tam jest niedaleko. A ja mam tutaj z kolei sygnał, no to nie będę na razie biegł do Kamila, ale patrzcie. Srebereczko, co prawda nie jest to związane z Gotami. I jest to GA, czyli Gustaw Adolf. Czyli mamy średniowieczną, fajną monetkę, ale piękne pole. Cudeńko, zaznaczamy. A, przebiegnijmy się szybko do Kamila. No, dobiegliśmy do Kamilka. O, ho, ho. Ale jaki piękny, nie? Widać główeczkę. A z drugiej strony człowieczka widać? Widać i to jakiego człowieczka widać, wow. Tdd. <laughs> Żuwol. Ale fajnie sypie. Pozdrawiamy wszystkich, oglądajcie, subskrybujcie. Dajcie kciuka, łapkę w górę. I pozdrawiamy serdecznie ze Stowarzyszenia GROSSUS. Opa. Tyle złomu. Tyle złomu i trochę zabytków. Dużo zabytków. P28 to jest 28 zabytków?
28 wydzielonych, tak.
Widziałem.
Tak, gdzieś tam połóż.
Ale jeszcze mój złom.
O, jeszcze tutaj złomu trochę. Radzia nakopał dużo złomu, dużo Rzymów. I zwycięzca naszego pierwszego Rzyma. Zdobywca kubka, smyczy, flachy i koszulki. Ale ci się zebrało.
Kamil był pierwszy.
Tutaj stoi tachimetr, a tu są wszystkie punkty dzisiaj namierzone na mapce, jak się przyjrzycie.
Mhm. O wow, fajnie, no.
I to jest mapa taka normalna, jak mapa jest?
Mapa satelitarna.
Tak?
Mhm.
O kurczę.
Wszystko takie z dokładnością.
I wszystko ładnie namierzone.
Mhm.
A teraz, proszę Państwa, Radosławie, podejdź tutaj. Grossusowe. Wielkie gratulacje. Rozwaliłeś dzisiaj system, zdobyłeś najwięcej Rzymów, a przede wszystkim trafiłeś tego pierwszego, najważniejszego dla Ciebie nasze promocyjne gadżety. Kubeczek wraz ze smyczą. Oczywiście jeszcze leci do tego flaszunia i koszulka, ale to już koszulkę muzeum zabezpiecza.
Dzięki wielkie, że mogłem
Wielkie dzięki, że wpadłeś. Zapraszamy Cię do naszego stowarzyszenia. O wiceprezesie, uściśnij tutaj dłoń zwycięzcy pierwszego.
Nation.
Gratulacje jeszcze raz. I to wszystko na dzień dzisiejszy, ale jeszcze nie kończymy poszukiwań, bo jak tylko pole będzie przeorane, to znowu się tu pojawimy i będziemy dalej szukać zabytków ziemi hrubieszowskiej.